Przygotowałem takie nożyczki, aby przecinać ubrania, bo dlatego, że mam ich tutaj mnóstwo. To są nowe ubrania. Tych nie będziemy przecinali, tylko przetniemy ubrania moich przyjaciół. Tam stoi Majki, o, coś robi przy komputerze, przy portalu. W ogóle to jest taki portal do prawdziwego życia, kto oglądał, to wie. Tam jest Niko, zobaczcie, czekaj, czekaj, gdzie on jest? Ja widziałem go przed chwilą, normalnie to był przy trawie.
Ta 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 ta.
Tam jest. Okej, on sobie kosi, tam jest Niko i ich wszystkich spróbujemy przeciąć nożycami. Oglądajcie do samego końca. Dobra, podchodzimy, zróbmy wyścig na łapeczkę w górę do Majkiego. Klikajcie łapeczki za trzy, dwa, jeden, start, szybko! Klikajcie łapeczki! Majki, cześć, jestem tu! Majki!
O, cześć SmileSlow, co tam u ciebie?
Chodź tutaj na chwilę, możesz do mnie podejść?
No pewnie, tylko zaraz muszę wrócić do portalu.
Okej. Wow, widzę, że portal jest uruchomiony. O, tam Niko sobie elegancko kosi trawę. O, zaraz do niego też podejdę.
Mhm.
Dobra, e, wiesz co, Majki? Weź tu stań na chwilę w tym miejscu. O, w tym miejscu jakbyś mógł stanąć.
E, w tym miejscu? No dobra, SmileSlow.
Dobra. Tylko nie ruszaj się spokojnie, tak? Nie możesz się ruszać, to jest najważniejsze, żebyś się w ogóle nie ruszał.
Mhm.
Ładnego masz skina, tu masz logo M, tu masz takie spodnie, niebieskie buty, tutaj z przodu M-kę, sznurówki, ale wiesz co? Mi to nie pasuje. Ja muszę, muszę to przeciąć!
To?
Eee, pyk! Jest, przeciąłem!
O!
<laughs> Jest, wypadło, wypadło, zobaczcie, mam!
Ej, moje ubranko! Teraz się opalę!
<laughs> Mam, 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 mam twoje ubranko!
O!
Brrr, brrr.
Oddawaj mi je już!
<laughs> Szybko uciekam w nogi, w nogi!
To moje piękne niebieskie ubranko!
<laughs>
O, chodź tu, SmileSlow, dorwę cię!
Przeciąłem ci ubranie, ubranie, mam twoje w rękach, widzisz to? Mam twoje ubranie! Całego skina dosłownie mam Majkiego i teraz możemy cię ubrać, ale w inne ubrania, żebyś miał innego skina!
Musisz mi je oddać! W inne ubrania niż moje niebieskie ulubione?
Tak! Tak, tak, tak!
O.
O, jakie masz w ogóle fa- Ej, jakie portki ty masz w T N T?
<laughs> E, tak?
<laughs> Co to jest? Ej, czemu ty, ty tak lubisz T N T, że nawet sobie yy, spodenki zakładasz T N T?
E, tak, dostałem w prezencie.
Aha, no, ale ładnie jesteś umieściony, wow, jaka klata. Dobra, chodź, chodź, Majki, Majki, zaprowadzę ciebie, mam dla ciebie inne ubranie. Dlatego, że dzisiaj będę zmieniał wszystkim moim przyjaciołom, całej ekipie Smilandii właśnie ubrania. Będziemy ci dopasowali jakieś inne, może znajdziesz lepsze, może będą ładniejsze.
Lepszy od mojego z literką M jak Majki?
Tak, tak, to będzie lepsze, to na razie, to na razie chowamy i tego nie będzie, ja to chowam i, i na razie tego skina nie ma, musimy ci dać inne, nowe ubranie.
Hmm.
Uuu, nie mogę się doczekać.
Okej, weź spróbuj, na przykład weźmiemy sobie to, spróbuj to przemierzyć, ja ci tutaj dam. Weź sobie spodnie, weź to, to są ubrania Messiego. Będziesz normalnie jak piłkarz Messi. O, wow, może takie ubranie, ulala.
Uuu, fajnie, teraz są wakacje, krótkie spodenki, mogę w nich biegać.
I masz z tyłu cyfry, patrz, normalnie dziesiątka jest, yo, Messi, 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 Messi. Wow, jak podskoczyłeś, Messi, Messi.
Juhu!
Ej, poczekaj, mam tutaj piłkę. Ej, zobacz, normalnie jest piłka, w, prawdziwa, można nią grać, patrz, patrz, patrz. I uwaga, możesz odbić sobie, pum, widzisz?
Wow, ale super! Teraz...
Patrz, patrz, możesz normalnie sobie grać nią. Patrz na to, uwaga. I pum, patrz, leci piłka.
Wow, ale fajna piłka! Ale ją kopnąłem mocno.
I się normalnie odbija. Ej, ciekawe jak y, mu to pasuje.
Wow!
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy nowe ubranie dla Majkiego pasuje. Choć może, ej, <laughs> Messi, tu jestem, podaj, Messi, tutaj.
Podaję piłkę! O, rozpędzę się i...
Wow, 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 biegnie!
Wow, bam!
Pum! Ale leci!
Ale mocno i podanie bam!
Pum, wow, dzięki! Ej, ale fajnie, dobra, mamy fajnie, czekaj, teraz tam cenę, uwaga. I leci do środka, gol! <laughs> Yeah!
Wow, udało ci się!
Dobra, chodź przymierzymy coś innego. Może byś chciał być takim Supermanem, on też jest niebieski, a ty lubisz kolor niebieski.
O tak, to mi się podoba bardzo.
Weźmiemy sobie to, zobaczcie, mamy taką eskę, Superman, tutaj masz spodnie jego, tu masz jego buciki, a to odłóż na, na początek, jak to, tamto możesz tutaj odłożyć na pierwszy stojak. Jeszcze mamy kolejne, zobaczcie, tych ubrań jest tutaj mnóstwo, są kolorowe, od koloru do wyboru.
Dobra.
I tu jeszcze mamy koszulki, tu mamy buty, tu mamy kolejne koszulki i spodnie. Ej, takie koszulki w ogóle też są na moim sklepie nowe, coś wam pokażę. Tutaj one wleciały, pomarańczowa nowa Smilanda, cała ekipa, i niebieska, i zielona, i różowa. Te cztery nowe koszulki, które wam tutaj pokazuję, są i czekają na was na moim sklepie smileslow kropka p l w przedsprzedaży. Wpadajcie, sprawdzajcie, takie koszulki też są na moim sklepie. Niedługo może będą spodnie, bo jeszcze spodni nie mam. Chcielibyście? Napiszcie w komentarzu. Dobra, wow, ale wyglądasz.
Tak, wyglądam super! Rzeczywiście, podoba mi się, jestem super Majki!
O, Super Majki będzie się nazywał i normalnie to ładnie wygląda. Dobra, wiesz co, poczekaj tutaj, idę po Niko. Idę po Niko, teraz zroba- przetniemy strój Niko, tylko że on ma taką skorupkę. Jestem ciekawy, jak on będzie normalnie wyglądał. Dobra, i czekaj, tutaj jeszcze wam coś pokażę. Patrzcie na to! Pokój fana SmileSlow. Ej, Niko, Niko, chodź coś zobaczyć, Niko!
Co?
Uważaj, nie przejedź mi, uważaj, uważaj!
O, uważaj, odejdź, odejdź!
A! Uważaj, Niko, jeszcze byś mnie przejechał.
Czemu wchodzisz pod koła? Co ty?
To ty jedziesz we mnie.
Nie, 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 to ty wchodzisz mi pod koła, a ja jadę.
Nie, bo ty masz krzywe oczy i ty nie widzisz, jeszcze byś mnie przejechał. Dobra, nieważne. Chodź, chodź za mną, chodź za mną, coś ci pokażę. Widziałeś?
No.
Jest nowa koszulka, taka jak twoja normalnie.
Niko, nie tam!
Gdzie jest koszulka?
Tutaj! <laughs> On swoimi krzywymi oczami zawsze krzywo patrzy. Niko, tu jestem, tu prosto. No dobra.
No dobra, dobra.
Okej. Patrz, pokazuję ci. Taką koszulkę jest zielona jak Niko!
Uuu. O, jak ja, zobacz, zobacz!
Widzisz, stań. Tak, tak! Zobaczcie, takie koszulki nowe, gdzie jest Niko, cała nasza Smilandia ekipa. Już są te nowe koszulki, wpadajcie, sprawdzajcie, link w opisie w przedsprzedaży. Także możecie sobie już zamówić, link w opisie i wiele więcej rzeczy jest na moim sklepie. O, tutaj jak sobie klikniecie, będziecie mieć letnie przygody ze Smile Slow Team! Nowe latające dyski, głośnik, ręcznik na plażę. Link w opisie. Dobra, chodź, chodź Niko, chodź, chodź, muszę to ci, musisz tutaj do mnie podejść na chwilę.
Co?
Okej, weź tutaj, stań na chwilę tutaj w tym miejscu. O, tutaj stań, podejdź, tutaj. Dobra, dobra.
Tu, a co tu jest?
Okej, stój i się nie ruszaj. Głowa do góry, głowa do góry.
Co?
Dobra, uwaga, uwaga, przygotowanie. Trzy, dwa, jeden i, i pyk! Jest! <laughs> Przeciąłem, panie! Jo, wypadło, patrzcie, wypadło, mam!
Ty, co ty, co ty zrobiłeś?
Jo! Mam twoje ubranie, Niko, normalnie przeciąłem.
Ej, oddawaj moją skorupkę!
Ja skoro... <laughs> Ej, jak ty...
Dawaj moją skorupkę!
Jak ty masz mięśnie, wow! Ej, fajnie wyglądasz.
No a co ty myślisz? Ja na siłownię chodzę, zobacz. Y, y, y.
No właśnie widzę, na siłownię chodzi. Ja nie myślałem, że ty chodzisz na siłownię.
Ej, ale dawaj skorupkę, ja chcę skorupkę z powrotem.
Nie, to są ubrania Niko i właśnie ci zabrałem po to, żeby te ubrania zmienić. Tutaj masz więcej.
Co?
Zobacz, Niko, na to. Możesz mieć...
Mmm, no sporawo tego, sporawo. A co mogę wziąć?
Możesz zabrać wszystko, przymierzyć co chcesz. Na przykład takie jest zielone trochę i byś miał jeszcze takie włosy, byś miał tutaj takie fioletowo-zielone, może to by ci pasowało, bo chcę ci zmienić...
Pierwszy raz będę miał włosy, jestem łysy.
No właśnie widzę, no. Pierwszy raz będziesz miał innego skina.
To co, brać?
Pierwszy raz będziesz miał nowe ubranie.
Uuu.
Ej, Niko, a, a miałeś kiedyś jakieś ubranie inne?
E, nie.
Nigdy nie miałeś żadnego ubrania? Nigdy?
Nie, tylko skorupkę.
On zawsze miał to ubranie samo, nie? Widzicie? Pierwszy raz jest bez. No dobra. Okej, no to w takim razie przymierzaj. Co chcesz?
No dobra, to ja wezmę to z zielonymi włosami, zobaczymy.
Może to ci będzie pasować. Czekaj, jeszcze to wezmę. Może czekaj, to ściągnę.
Które, które?
A tamto możesz sobie zabrać. Okej, przymierzamy. Co będzie lepiej pasować dla Niko?
Jak wyglądam?
<laughs> Jak fajnie! Majki, zobacz! I o, twój kolega.
Wow, Niko, ty masz włosy!
Jak fajnie!
No.
Ej, ale super wyglądasz!
Pasują ci, Niko.
Tak, dobrze?
Ej, ko...
No to ja zostawiam te włosy już.
Ej, napiszcie w komentarzu, widzę, zostawcie łapeczkę w górę, komu to się podoba. <laughs> A, śmiesznie wygląda, patrz, jeszcze tańczy. Dę, dę, dę.
<laughs>
Nie, ja, ja.
Ale jeszcze musisz... Koszulkę jeszcze musisz przymierzyć.
Ty, ej, ale koszulka mi nie pasuje, jest za, jest za mała.
Za mała koszulka?
Tak, za mała, nie wchodzi na mnie. Yy, no nie wejdzie, nie wejdzie.
Dobra, no to spróbuj tą koszulkę, może ta wejdzie.
Dobra, pokaż.
Zobacz tą, uwaga, może tutaj wejdzie ta koszulka.
Nie wchodzi!
Co? Ma za duże mięśnie?
To niemożliwe!
Mam za duże miejsce, nic nie chce mi wejść.
Może taki czerwony ci będzie pasował. Wezmę to, wezmę jeszcze taką głowę. Okej, spróbuj to przymierzyć. Tu masz spodnie, głowę i tu masz y, też y, tutaj na klatę.
Dobra, pokaż, pokaż.
Uwaga, patrzymy. Ło, przybiera się.
Spodnie mam.
<laughs> Ej, aż ci portki wystają.
Głowę.
Ej, zaraz.
I mam!
Wow!
Jak
Ale ty
Ale
wyglądam?
wyglądasz.
super!
Wow. Ej, od razu inaczej, może on będzie taki czerwony. Hmm. Dobra, a ściągnij głowę? Może bez głowy.
Jak wyglądam?
Eee, trochę, trochę za dużo, jakbyś był szeroki. Dobra, może coś innego. He, może czekaj, czekaj, może to!
No dobra.
Ej, to byłoby dobre, czekaj. Weź przymierz to w takim razie. Tutaj masz to, tutaj, spodnie ci daję tutaj.
Pokaż mi. To masz, oddaję ci to.
Ej, w ogóle, jakie ty masz, ty masz żabki! <laughs> Ty masz na portkach żabki normalnie
Hihi.
No mam takie portki śmieszne.
widzę. Ej, patrz, patrz, faktycznie widzę. <laughs> A, jakie fajne.
Daj mi spodnie, daj mi spodnie.
Masz. <laughs> Dobra, uwaga. O, i taki może będziesz od dzisiaj. O.
Taki, tak o, dobrze wyglądam?
<laughs> Jo, elegancko, dobra.
A mogę włosy?
Dobra, wiecie co, poczekajcie tutaj.
O.
No i fajnie, to są nowe eleganckie skiny. Poczekajcie tu, chłopaki. Albo, wiecie co, chodźcie za mną i weźmiemy Lumi.
Dobra.
Tutaj mieszka nasza koleżanka.
Uuu.
Zobaczmy, jak ona by się przebrała. Ona też nigdy nie miała innych ciuchów. Musimy jej znaleźć tak we dwójkę, tylko nic nie mówcie, nie?
Uuu.
Musimy znaleźć jej najlepszego skina, żeby ona miała takie ubrania jeszcze lepsze.
Dobra.
Dobra, chodźmy, chodźmy.
Tak jest. I dajmy jej inny kolor ubrań niż zielony. Ciekawe, jakby wyglądała w innym.
Ona teraz ćwiczy, dobra, e, zagadajcie ją, a ja wejdę tutaj.
Dobra.
Mhm.
E, Lumi, Lumi!
Powoli się zakradnę i tutaj podejdę i jej przetnę normalnie ubranie.
Dobra, chłopaki, idźcie już może, co? Ja muszę serio trenować.
Yy, nie, ni Niko ci pokaże, jak się tańczy.
Nie, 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 nie.
Pokaż jej, jak tańczysz.
Yy, umba, lumba, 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 pa, pa, ra, pa, pa.
Co wy robicie?
Umba, lumba, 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 pa, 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 pa.
Lumi, cześć Lumi!
Cześć, SmileSlow!
A masz! Pyk! Jest!
Wow!
<laughs> Przybra, jest, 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 jest! Mam, mam twoje ubranie, mam twoje ubranie!
Wow! Co ty zrobiłeś?
Widzisz, mam twoje ubranie, mam twojego skina.
Ej, oddawaj moje ciuchy!
Nie, szybko w nogi!
To moje ubrania!
W nogi, w nogi, uciekam!
Biegniemy!
Oddawaj mi je!
<laughs> Uciekam szybko w nogi! Szybko, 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 szybko.
Ja chcę moje ubranka piękne, dawaj mi!
I teraz ci już nie oddam, nie oddam, nie oddam.
Dawaj mi moje ciuszki, ja je uwielbiam, to są moje ulubione, oddawaj mi to, SmileSlow!
Nie, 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 nie. Nie oddam ci, Lumi, dlatego że tutaj, tutaj masz więcej, więcej, czekaj, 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 stój, nie nawalaj mnie.
O, daj mi je!
Dobra, ja mam coś lepszego, mam coś lepszego, patrz, tutaj, tutaj.
No daj mi moje ubranka, no! Ile mam czekać?
Masz, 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 już ci daję, już ci daję, to są twoje nowe ubrania.
SmileSlow, ale to nie są, to nie są moje ciuchy, moje są zielone!
Przybierz, to naprawdę będzie dobrze, to będzie pasować. No.
Eee... SmileSlow, ja wyglądam jak jakaś świnka!
<laughs> To nowe ubrania dla ciebie, nowe ubrania, nowe ubrania.
Mm, ja nie chcę mieć głowy świni!
<laughs> Uciekam w nogi. <laughs> Dobra. O, Patty! Cześć, Patty! Oj, villager? Ej, co wy robicie? Grilla se robicie? O, kurczaku, a mnie nie zaprosiliście? Co? Mnie nie zaprosiliście? No nie. Dlaczego? Dlaczego mnie nie zaprosili? Też powinien być tutaj. Patty, chodź tutaj, mam coś dla ciebie. Villager, o, przy okazji villagera, ej, jakbyśmy przebrali villagera, ty, to byłoby dobry pomysł. Widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę i zrobimy też to na villagerzu, na villagerze. <laughs> Jemu ściągnę też ubranie, ciekawe jak on wygląda i damy mu jakieś inne, przebierzemy pierwszy raz. Dobra, o, coś piszą. E, co tam, co tam słychać u was ciekawego?
Tutaj e, widzę, fajnie się balujecie, tutaj elegancko. O, gotujemy sobie, okej, hej, no, siemanko, hejka, hejka, <laughs> jemy. Dobra, chodź Patty tutaj chwilkę, możesz do mnie podejść na chwilkę? Dobra, a villager jakbyś mógł tutaj stanąć, tutaj villager. Dobra, tutaj, okej, dobra, jak coś nie, nie patrz, nie podglądaj, to jest tylko na chwilkę, dobra, dobra. Okej, Patty zobacz, co ja tutaj mam, jakie fajne nożyczki. Eee, a masz! Jest! <laughs> Przeciąłem, jest, mam, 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 mam ubranie jej, mam ubranie, mam skina, mam skina, mam skina, całego. Od... Co ty zrobiłeś? Nie, co ja? Ja nic nie zrobił, to nie ja. <laughs> Wow, jakie masz fajne ten ubranko, patrzcie, w serduszka, wow. <laughs> Słuchaj, co, ja ci teraz już nie oddam, Patty. Nie oddam ci, nie oddam ci, nie oddam. Tutaj masz inne. Słuchaj, tutaj mam dla ciebie innego skina, możemy zrobić. No Patty, weź mi zaufaj, oddawaj. No Patty nie gada, bo chyba jej się zepsuł mikrofon, a ona pisze. Dobra, ale wiesz co? Patty, poczekaj, nic mi nie rób, nie nawalaj mnie. Wiesz co, ja mam dla ciebie coś innego lepszego. Zobacz to. <laughs> Patrz na to, to jest dla ciebie, to jest twoje nowe ubranie. Twój nowy skin. Uwaga, uwaga. I...
Majslow, jak ty ją przebrałeś? Patty miała takie ładne ubranka. Co ty robisz?
Teraz... Teraz wy macie lepszy skina, zobaczcie, lepiej wyglądasz, Lumi, ty jesteś taka ładna. Majki, Niko, podobają wam się?
No pewnie, nasze skiny są super!
No fajnie są, fajne są.
Spójrzcie, jestem super bohaterem!
<laughs> Fajne macie skiny.
Ale ja wyglądam jak świnka, a nie jak ja. Muszę nosić tą maskę.
No dobra, dobra, no to wiesz co, to czekaj, to, to coś damy ci jeszcze więcej, mamy jeszcze lepsze ubrania. Dobra, wiesz co, może, hmm, może takiego miśka, albo taki misiek, albo to by pasowało do tego. Hmm, czekaj, może coś tutaj wezmę, może coś takiego. Ej, Lumi, może byś miała taki kolor czarny bardziej.
Uuu, to może być ciekawe. Chcę spróbować.
No, to jest taki bardziej czarniejszy kolor, może byśmy po prostu z zielonego przeszła na inny. Uwaga, uwaga, ubiera się. Ulala, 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 uuu.
Ale zdejmę tą maskę i jak wyglądam?
Ej, teraz jesteś taka tajemnicza, taka e, jak ninja.
No pewnie!
Uuu, to jest fajne.
Teraz jest super!
Ja jestem mega wysportowana, to do mnie pasuje.
No, jak ninja dosłownie. I to...
Ej, patrzcie na mnie, patrzcie na mnie szybko, uwaga i siu!
Wow! Ej, ty poleciałeś, co jest lata? Ej, to...
Jestem Supermanem, patrzcie! Juhu!
Wow! Norma...
I ląduję, łup! O!
Wylądował u góry! Ej, to może przez ten strój. Może on faktycznie strój Supermana może dawać moce, no, no, fajnie.
On jest jakiś magiczny.
Dobra, Patty chce coś zmienić. Dobra, to zmieńcie, możecie sobie zmienić. Tutaj macie więcej ciuchów, a ja pójdę po villagera ostatniego. Pójdę zobaczyć, jak villagera jeszcze jed- jednego przebierzmy, żeby każdy z nas miał inne skiny. Villager jesteś? O, jesteś, nie ruszał się, dobra. No ile mam tu czekać? Już jestem, już jestem, spokojnie. Dobra, stań tutaj, stań tutaj w tym miejscu. Uwaga widzowie, zobaczymy teraz villagera. Kliknijcie łapeczkę, kto mnie słyszy, to klika łapeczkę i subika. Subskrybujcie kanał, zobaczymy, Jak villager, bo villager zawsze ma ubrania. Zobaczymy, jak będzie bez i mu zmienimy na inne. Ciekawe, jak będzie wyglądał w innym. Uwaga, trzy, dwa, jeden i pyk! Jest, ściągnąłem mu! Ho, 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 ho. Dobra, mam ubranie, mam ubranie, mam ubranie, zabieram, jest, mam, mam ubranie villagera! Skina jego! Wow, całego. Jak ty wyglądasz, jakie mięśnie! Ho, ho, ho. Villager jaki umieśniony! I ej, on ma portki kolorowe, <laughs> tęczowe normalnie. Oddawaj to. Nie, nie, nie oddam ci, nie oddam ci! Ha, moje, moje, moje! O nie, o nie, uciekam w nogi! Uważajcie, villager mnie ściga!
Majslow, szybko!
Villager mnie ściga! Aaaa! Do wody, do wody!
Ha, ha, ha.
Uciekaj, SmileSlow!
O nie, zamoczyłem mu ubrania! A o nie! O, o, chyba będzie wkurzony. Teraz będzie miał mokre ubrania.
To daj mu jakieś nowe, słuchać ubranka.
Ale on się wścieka!
Czekaj, wysuszę ci. Wysuszę, wysuszę, spokojnie, spokojnie, przepraszam, ja idę mu wysuszę, wysuszę mu. E, dobra, mam pomysł, tutaj miałem taki wiatrak. Nie, gdzie on jest? O, tu jest, dobra, dobra, postawię tutaj, uwaga, czekaj, postawię, dobra, jest postawione i teraz włączę wiatrak. Pa. <laughs> Wysuszę mu ubranie normalnie po wodzie. Zaczęło wiać, dobra. Villager, spokojnie, będzie wszystko, wszystko będzie dobrze. Ja tutaj zapaliłem już wiatraki, ubranie się suszy. <laughs> Chodź, ej, przebierzemy, dawajcie teraz wszyscy przebierzemy villagera, dawajcie.
Dobra, dobra, chodźcie.
Dobra, super pomysł, chodźcie.
Chodźmy, chodźmy.
Tak jest, chodźmy.
To co wybieramy?
Ciekawe, co będzie pasowało. Hmm.
Mam tu tyle różnych ciuchów, możecie sobie powybierać, zmieńcie skiny na jakie chcecie. Villager, chodź, teraz takim miśkiem będziesz. Ej, to będzie dla niego, villager taki misiek. Villager, zobacz, przymierz sobie to, okej, to sobie przymierz, to, buciki, jeszcze mam takie, czekaj, spodnie nie mam. O, tu są spodnie.
Ale śmiesznie wygląda!
Tu są spodenki.
<laughs> Jest niedźwiedziem!
<laughs> Vil... Villager normalnie niedźwiedź, patrzcie. Weź,
Jaki słodki misiu.
ej, ścią ściągnij głowę.
Przytulmy się do tego misia. O, fajny misio.
O, przytulimy, tulimy, tulimy wszyscy, tulimy.
O, tulimy misia.
Tulimy misia. <laughs> Villager został misiem.
E, ściągnął głowę!
Ej, ale to pasuje do niego, widzicie? Bo on jest taki brązowy.
Ej, faktycznie.
No i to pasuje do niego po prostu. I tu możemy, patrz, tu jest jeszcze taki, może, może villager chce, chciałby być taki bardziej, wiesz, jak prezes. Czekaj, villager, masz tutaj, proszę bardzo, to masz, to masz. Jeszcze tutaj masz garnitur i uwaga, i teraz będziesz mógł sobie ubrać i wow!
Uuu.
Jeszcze...
Ale eleganckie wdzianko.
Uuu, teraz tak wyglądasz jak biznesmen, jak jakiś bogacz. Uuu, lala.
Zaraz, zaraz, on wygląda jak ten bogaty villager.
Ha!
Właśnie, właśnie.
Hmm.
Bogaty villager.
Ej, to nie ty ostatnio ode mnie mi sprzedałeś. O, ty, ja cię znam! Teraz już poznałem po tym ubiorze.
Ej, przecież to... Ej.
Ej, gdzie uciekasz?
<laughs> Co jest?
Chodź tutaj! Ja wiem, kim ty jesteś!
Zostaw go, przecież on się przebrał dopiero. To nie jest on.
On jest tylko przebrany, no, to by się pomyliło.
Ej, uciekł!
Chodź, villager. Patrz, uciekł, uciekł z ubraniem.
Villager, chodź!
<laughs> Zabrał se i uciekł normalnie. Ej, mu się to spodobało. On se wziął se garnitur i normalnie uciekł, pobiegł sobie tam.
I sobie Dobra, ja chyba też chcę to ubranko.
<laughs>
Mogę je na zawsze?
Tak, możecie ubrać i będziemy nagrywać z nowymi skinami. Co wy na to, widzowie? Napiszcie w komentarzu, który wam teraz pasuje. Dobra, to sobie zostańcie w tych ubraniach, a ja już, yy, wiecie co, idę.
Ale teraz jest twoja kolej.
Teraz to my ci zmienimy ciuchy.
Ej, co jest? Zaraz, zaraz, zaraz.
Chodź tutaj, Smile!
Ej, zaraz, zaraz, co wy macie? Co to?
No chodź, mamy nożyczki.
Czy to są nożyczki? O nie, o nie, oni mają nożyczki! Nie, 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 zostawcie mnie!
Chodź do nas!
Chodź tu!
Zostawcie mnie! A, zostawcie mnie, mnie tylko nic nie róbcie, nie! Ja mam skina najlepszego!
Chodź tu, dawaj te ubranka!
Gońcie go!
A, uciekam, widzowie!